Sezam, rozdział ósmy. Obrazy Maxa stały w antykwariacie już od trzech dni, gdy Roxana poprosiła Jakuba, żeby zawiesił je na ścianie obok kilkunastu innych. Kiedy jednak wziął do rąk portret nagiej kobiety z rozwichrzonymi włosami, przyglądał mu się przez chwilę i w końcu spytał: Roxy, sprzedasz mi ten obraz? Jest naprawdę niesamowity i kojarzy mi się z tobą. Roxana uśmiechnęła się w duchu, przypominając sobie, co pomyślała, gdy kupiła go od Maxa, i odparła: Dam ci go w prezencie, kiedy postanowisz wrócić do domu, a na razie powiesimy go na górze w salonie, nie będzie na sprzedaż. Jakub odłożył obraz na bok i zanim zdążył się zastanowić, co mogła mieć na myśli, mówiąc o jego powrocie do domu, dodała: Wiesz, Remarque napisał w jednej ze swych powieści, sztuka jest najbezpieczniejsza. Ona się nie zmienia, nie rozczaruje, nie ucieknie. Tak, sztuka daje poczucie pewności, bezpieczeństwa, stabilizacji. Nie tylko jako lokata kapitału. Jak powiedział Max, w obrazach jest zaklęta nieśmiertelność. Gdybym miała naprawdę dużo pieniędzy, pewnie zaczęłabym kolekcjonować dzieła sztuki. Zawsze mnie fascynowały. Ciekaw jestem, jakie obrazy byś kupowała, spytał, wieszając na ścianie nadrzeczny pejzaż Maxa. Sądząc z tego, co masz tutaj, lubisz klasyczne malarstwo. Tak, przyznała. Zdecydowanie wolę realizm niż abstrakcję. Impresjoniści, Frida Kahlo, Tamara Łempicka, Andy Warhol, wczesny Picasso, kiedy malował jeszcze piękne, realistyczne portrety, pejzaże i sceny obyczajowe. Ale na pewno nie Beksiński. Straszna twórczość. Moja przyjaciółka ma w domu obrazy, na których wszystkie postacie są bez twarzy. Robi to bardzo dziwne wrażenie. Czegoś takiego bym u siebie nie powiesiła. Ja też nie, przyznał Jakub. Uwielbiam obrazy Joaquina Sorolli, nazywają go hiszpańskim malarzem światła. I Siódmaka potrafi niesamowicie uchwycić głębię przestrzeni, jak Salvador Dali. O, Dalego też lubię, stwierdziła Roxana. Jest taki jego obraz, który uwielbiam, Chrystus świętego Jana od Krzyża. Widoczna od góry w niesamowitej perspektywie postać Jezusa wiszącego na krzyżu nad światem. Tak, widziałem go kiedyś w oryginale, w Galerii Sztuki w Glasgow. A słyszałaś, że Dali chciał, żeby była to sylwetka pięknego mężczyzny i jego modelem do tego obrazu był podobno hollywoodzki kaskader? Słyszałam o tym. Podwieszał go na linach i malował. Dali był surrealistą, malarzem snów, mówił dalej Jakub. Próbował na wszelkie sposoby dotrzeć do swojej podświadomości, żeby stamtąd czerpać materiał do tworzenia. Chociaż czasem było strach tam zaglądać, <laughs> dodał ze śmiechem. Słyszałaś, że tuż przed zaśnięciem trzymał w ręce filiżankę na spodku, żeby wypadła mu w momencie zasypiania, bo wtedy pamiętał, co zaczynało mu się śnić i zapamiętywał to albo od razu przenosił na płótno.
Nie, o tym nie wiedziałam, przyznała Roxana. Swoją drogą to intrygujące mieć psychikę w takim stanie nieważkości, lewitacji na granicy jawy i snu. Hmm. Szczegóły z biografii artystów są równie fascynujące, co ich sztuka, mruknął Jakub, zawieszając kolejny obraz Maxa, widok śródziemnomorskiego miasteczka. Życie Dalego było tak samo barwne i surrealistyczne jak dzieła, które tworzył. Te wszystkie jego traumy, fobie, fascynacja erotyką, a równocześnie problemy z własną seksualnością. Jego surowy ojciec, żeby go zniechęcić do zbyt wczesnych kontaktów seksualnych, kładł w domu na widocznym miejscu otwarty album ze zdjęciami objawów chorób wenerycznych i wytworzył w nim strach przed seksem. Wow, o tym też nie słyszałam. Seks i kobiety w życiu artystów to był zawsze ciekawy temat, dodał Jakub, przyglądając się, czy obrazy, które zawiesił, równo wiszą. Weźmy choćby Picassa. Ostatnio sporo o nim czytałem. Picasso fascynował ich oboje. Roxanę też interesowała jego biografia i miała wielką ochotę o nim porozmawiać. Ale właśnie w tym momencie musiała zająć się klientem, który wszedł do antykwariatu. Powrócili więc do tej rozmowy dopiero po południu. A wiesz, że Picasso nie lubił podróżować, powiedział Jakub. Jego światem była pracownia i kobiety. Nie potrzebował niczego więcej. Brakowałoby jeszcze podróży. To chyba za dużo bodźców jak na jedną osobę, skomentowała Roxana. Ale jego kumpel Matisse był zamiłowanym podróżnikiem i szukał egzotyki. Każdy bierze z życia to, co lubi i co go pasjonuje. Ale parę miejsc jednak poznał, sprostował Jakub. Bardziej z konieczności niż z chęci. Mieszkał najpierw w Maladze, bo tam się urodził, potem w La Coruni, Barcelonie, Paryżu, w kilku wioskach w Katalonii i Francji. No i był właścicielem dwóch siedemnastowiecznych zamków. To w sumie trochę pojeździł. A jako komunista był pod koniec lat czterdziestych we Wrocławiu na kongresie intelektualistów. Wtedy namalował swojego słynnego gołębia, symbol pokoju. Z tym gołębiem to zresztą zabawna historia. Ornitolodzy się śmieją. Gołąb jako symbol pokoju? Haha. Dwa gołębie zamknięte w klatce od razu zaczynają walczyć. Słyszałam, że ta podróż do Wrocławia szczególnie zapadła mu w pamięć. Miał już prawie siedemdziesiąt lat, a po raz pierwszy w życiu leciał samolotem. Zwykle był opanowany, ale patrząc z wysoka na ziemię, na szachownicę pól, krzyknął podobno z przejęciem: Boże, przecież to kubizm w czystej postaci. A ja czytałem właśnie, że Picasso nie lubił określenia kubizm, które wymyślili krytycy. Podał ciekawą definicję swojej sztuki. Powiedział, żeby wyobrazić sobie krzesło przejechane przez walec drogowy. Ten styl, z którego zasłynął, wymyślił dopiero z czasem. Początkowo malował przecież realistyczne obrazy, a jego abstrakcyjna sztuka nie wszystkim się podobała. Olga Koklowa, jego pierwsza żona, powiedziała, jakim wielkim byłbyś artystą, gdybyś malował jak Rembrandt.
Był chyba najbardziej płodnym i wszechstronnym współczesnym artystą, zauważyła Roxana. Liczba dzieł, które stworzył, obrazów, rzeźb, ceramiki jest imponująca. A ile było kobiet w jego życiu? Przeważnie dużo od niego młodszych. Szok! Musiał mieć niespożyte siły witalne i wybujałe libido. Jego biografowie mówią o pięćdziesięciu tysiącach dzieł. Kobiet było trochę mniej, dodał ironicznym tonem. A ile mogło być naprawdę? Zaciekawiła się Roxana. To zależy, czy liczyć tylko te znaczące związki, czy także przelotne. Podobno tych znaczących było siedem, podpowiedziała, a pozostałych około setki, a może więcej. Skoncentrujmy się na potwierdzonym fakcie. O spadek po mistrzu całkiem niemały walczyły jak lwice dwie oficjalne żony i pięć oficjalnych kochanek. Czyli siódemka się zgadza, podsumował, a potem dodał. Ale Picasso już w młodości odwiedzał często burdele. Bardzo intrygującą postacią, do dziś owianą zresztą mgiełką tajemnicy, jest jego pierwsza kochanka i modelka, prostytutka Rosita de Oro. A nawiasem mówiąc, tylko jedna kobieta mogła w pełni uważać się za panią Picasso. Rosyjska tancerka Olga Koklowa, jego pierwsza żona i matka pierworodnego syna, bo pozostałą trójkę dzieci miał poza małżeństwem. On miał takie dziwne, przenikliwe oczy, stwierdziła Roxana. Straszne, no ale ładniejszy był od diabła. Słucham? Tak się mówi, zaśmiała się, że mężczyzna nie musi być wcale przystojny, byle był ładniejszy od diabła. Ale Picasso musiał się też kobiet trochę bać, zauważył Jakub. Powiedział kiedyś, kiedy mężczyzna patrzy na śpiącą kobietę, próbuje ją zrozumieć. Kiedy kobieta przygląda się śpiącemu mężczyźnie, zastanawia się, z jakim sosem go pożreć. Najlepiej pikantnym, podpowiedziała ze śmiechem Roxana. Rozumiem, że uwodził atrakcyjne dziewczyny, bo to wręcz naturalne, kontynuował Jakub. Ale intryguje mnie, co je w nim tak magnetycznie pociągało. Sztuka jako aż tak silny afrodyzjak? Co takiego miał w sobie? Prawie wszystkie jego kobiety były od niego dużo młodsze, o dziesięć, dwadzieścia, a później nawet czterdzieści lat. I ciekawe, w jaki sposób je uwodził, zastanawiała się Roxana. Wszyscy jego biografowie i także kobiety, z którymi był, odparł Jakub, mówią o jego niezwykłym magnetyzmie i nieodpartym osobistym uroku. Magnetyczne spojrzenie, błysk w oku, nieprzeciętna inteligencja. Faktem jest, że ulegały mu bez reszty, a kiedy je porzucał, traciły zmysły, a nawet popełniały samobójstwo. Miał stałą, wypróbowaną metodę. Kobietę, która mu się spodobała, zapraszał do swojej pracowni, żeby zobaczyła jego obrazy, a tam była już jak mucha w pajęczej sieci. I to rzeczywiście działało jak potężny afrodyzjak, bo właściwie wszystkie te dziewczyny fascynowała sztuka. Były modelkami, tancerkami, fotografkami. Wiedział, w jakim środowisku szukać, stwierdziła Roxana. Hmm, co ciekawe, on ich wcale nie szukał. To były zawsze przypadkowe znajomości.
Miał opinię dręczyciela kobiet, dodała Roxana. Bezwzględnie je wykorzystywał i dosłownie niszczył w imię swojej sztuki. Wiele jego obrazów jest pełnych czułości, ale niektóre przedstawiają postacie kobiet dziwnie porozciągane i porozrywane, pocięte na kawałki, a potem jakby poskładane z powrotem. Co do tych obrazów poszatkowanych kobiet, to przedstawiały one głównie Françoise, wyjaśnił Jakub. Nie mógł jej wybaczyć, że od niego odeszła, bo tylko ona spośród wszystkich jego kobiet zdecydowała się go porzucić. Françoise Gilot, piękna Francuska, wtrąciła Roxana. Miała dwadzieścia trzy lata, gdy poznała Picassa, a on był wtedy po sześćdziesiątce. Zgadza się, potwierdził Jakub. Wiesz, słyszałem fascynującą interpretację tego fenomenu niszczenia przez niego kobiet. Kiedy miał trzynaście lat, zachorowała ciężko na dyfteryt jego ukochana młodsza siostra. Przysiągł wtedy Bogu, że jeśli Concha wyzdrowieje, zrezygnuje z malowania. Ale siostra zmarła. Uznał potem, że boskim wyrokiem musiała zostać złożona jako ofiara na ołtarzu jego sztuki. I podobną rolę zaczęły pełnić inne kobiety. Inspirowały go, współtworzyły jego sztukę, a gdy już wszystko z nich wycisnął, porzucał je. Był symbolicznym bykiem, minotaurem, który pożerał dziewice. Przy każdej zmianie partnerki zmieniał miejsce zamieszkania i styl twórczości. Co ciekawe, był na tyle perwersyjny, że doprowadzał celowo do spotkań swoich kobiet, by się o niego kłóciły i walczyły. Powiedział kiedyś, dla mnie istnieją tylko dwa rodzaje kobiet, boginie i szmaty, dodała Roxana. Tak się zastanawiam, czy on kochał te kobiety? Nie kochał ich, wykorzystywał je, odparł Jakub. Niestety jego boginie stawały się z czasem szmatami. Kiedy zapadały na zdrowiu albo się starzały, przestawały dla niego istnieć. Fernande Olivier, jedna z jego pierwszych partnerek, powiedziała: przeżyłam z Picassem najlepsze lata mojego życia, ale były to też lata, w których wyzbyłam się wszelkich złudzeń, dorzuciła Roxana. Ale jego druga żona, Jacqueline Roque, pozostała chyba jednak do końca boginią, bo tuż przed śmiercią powiedział: moja żona jest cudowna. Albo był już na tyle stary, że nie zdążył zrobić z niej szmaty, skomentowała drwiąco. Ona go przeżyła i parę lat potem popełniła samobójstwo, wyjaśnił Jakub. A Picasso przed dziewięćdziesiątką był już impotentem. Może wtedy docenił inne walory ostatniej partnerki. Przed dziewięćdziesiątką? Zdziwiła się Roxana. To był bardzo długo aktywny seksualnie. On czerpał energię z tych młodych kobiet. Wampir energetyczny. No, czerpał, nie da się ukryć. Wychodzi na to, że mężczyźni potrzebują młodszych od siebie kobiet, podsumowała Roxana, wymownie się uśmiechając.